Pogoda pokrzyżowała plany startu załogowej kapsuły Dragon od SpaceX. Kiedy w końcu NASA i pogoda dadzą zielone światło na rozpoczęcie tej misji? No i gdzie są najlepsze live'y na żywo z tego wydarzenia w sieci? O tym opowiem w tym krótkim wideo. W chwili nagrywania tego filmiku następna data startu to sobota trzydziestego maja i godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa. Ale prognozy pogody w tej chwili znów nie są optymistyczne. Dlatego nagrywam Ci to wideo, aby wyjaśnić Ci, dlaczego Dragon jest tak wrażliwy na pogodę i zapewnić, że pod tym filmikiem na samym początku opisu zawsze będzie podana aktualna data i czas startu, więc zerknij tam niezależnie od tego, kiedy to oglądasz. Możesz też dodać stronę z tym wideo do zakładek. Po odwołaniu startu w środę w sieci pojawiło się kilka memów wyśmiewających współczesne, delikatne rakiety. Oto dwa moje ulubione. Ale co z tym Dragonem? Dlaczego jest taki wrażliwiutki? Tutaj tak naprawdę nie chodzi o samego Dragona czy rakietę Falcon dziewięć, ale o ogólny profil misji z astronautami na pokładzie. Zacznijmy od tego, że jest to lot testowy, na to wskazuje nazwa misji Demo dwa, i dlatego ludzie z NASA na serio dmuchają na zimne. Wahadłowce Space Shuttle zostały porzucone z wielu powodów, ale jednym z najważniejszych były obawy o bezpieczeństwo załogi i fakt, że nie miały one możliwości ratowania astronautów w razie jakiegoś nagłego wypadku podczas startu, co zgubiło załogę Challengera. Dragon ma tę możliwość. Gdyby coś się działo nie tak, odpala on swoje silniki Super Draco i oddala się jak najszybciej od rakiety. Ale, i tu dochodzimy do kluczowej części, teraz Dragon z astronautami musi gdzieś wodować. Falcon startuje po takiej trajektorii, aby Dragon mógł wylądować gdzieś u wschodniego wybrzeża U S A i Kanady, skąd astronautów może wyciągnąć z wody amerykańskie wojsko. Gdyby awaria nastąpiła później w trakcie lotu, to astronauci mogą wylądować koło zachodniego wybrzeża Irlandii. Tak, Irlandii. Nie wszędzie musi być idealna pogoda, silniki Super Draco mogą przekierować Dragona w miejsce o lepszej aurze, ale jednak ta pogoda musi być całkiem niezła na bardzo dużym obszarze.
I dlatego pogoda będzie gorączkowo sprawdzana przed każdym startem załogowego Dragona. Druga bardzo ważna rzecz, która sprawiać może wieczne problemy, to natychmiastowe okienko startowe. Dragon musi wystartować dokładnie w tej minucie, kiedy podany jest jego start, aby móc na orbicie dogonić Międzynarodową Stację Kosmiczną. Nie może czekać kilkunastu czy kilkudziesięciu minut. Jeśli więc trzeba zsynchronizować okienko startowe z dobrą pogodą na Florydzie, całym wschodnim wybrzeżu U S A, Kanady i Irlandii, no to możemy się spodziewać wielu prób startu. Jeśli Dragon nie wystartuje w sobotę, następna okazja jest następnego dnia w niedzielę o podobnej porze. Jak wtedy się nie uda, no to do tej pory nie podano informacji o kolejnych okienkach. Dlatego koniecznie śledź opis pod tym wideo. A gdzie dają najlepsze live'y ze startu? Podstawą jest oczywiście stream od SpaceX. Jako alternatywę polecam relację na żywo od Everyday Astronaut, a w Polsce Live Astrofazy jest oczywiście bezkonkurencyjny. Linki pojawią się również tutaj w opisie. To drugi filmik z serii o misji Demo dwa i załogowym starcie Dragona. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj ten kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych wideo takich jak to, albo i lepszych, o Dragonie i SpaceX. A jeśli nie widziałeś pierwszego filmiku, to jest on o tutaj. Do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!